W 1945 roku ludzkość stanęła przed dosyć interesującym z punktu widzenia politycznego, wojskowego i społecznego wydarzeniem. Czy można osądzić śmierć? Moi drodzy, naturalnie, zanim przejdziemy klasycznie do naszego dzisiejszego spotkania, zachęcam Was do tego, żebyście szybciusieńko zasubskrybowali nasz kanał, ci, którzy tego nie zrobili, żebyście pozostawili kciuk uniesiony w górę. No i naturalnie zachęcam Was do tego, żebyście sprawdzali, czy w odpowiednim czasie, czasie zbliżającej się naszej premiery, otrzymujecie powiadomienie o tejże. Moi drodzy, czy można osądzić śmierć? A tak w zasadzie, czy można osądzić ludzi, zbrodniarzy, którzy byli odpowiedzialni chociażby poprzez to, że zostawiali swój podpis pod odpowiednimi rozkazami? Czy można ich osądzić, czy można ich wtrącić do więzienia, na jakiej podstawie? Bowiem dzisiaj mówić będziemy o słynnych procesach norymberskich. Rzeczy, która nie miała do roku 45 miejsca nigdy wcześniej, bowiem nigdy wcześniej w dziejach ludzkości nie stosowano czegoś takiego jak Trybunał Wojskowy, który miał osądzić ludzi odpowiedzialnych za wywołanie wojny o zasięgu światowym i dodatkowo ludzi, którzy mieli na swoich rękach krew milionów innych ludzi. Moi drodzy, druga wojna światowa, wiemy, lata 1939-1945, wiemy doskonale, przez kogo została wywołana, choć jeżeli byśmy mieli się skupić na drugiej wojnie światowej, to podejrzewam, że potrzebowalibyśmy no kilku, jak nie kilkunastu odcinków, ale jeżeli bylibyście zainteresowani takim cyklem dotyczącym chociażby drugiej wojny światowej, dajcie znać w komentarzach, z pewnością to przemyślimy i być może taki cykl w przyszłości się pojawi. I moi kochani, mamy oczywiście koniec II wojny światowej, rok 45 i jak sama nazwa procesów sądowych wskazuje, miasto niemieckie Norymberga. Norymberga, miasto symboliczne dla ruchu Adolfa Hitlera, dla ruchu partii NSDAP, bowiem to w tym miejscu, w tej miejscowości w latach 1933-1938 odbywały się te słynne, wielkie zjazdy partii nazistowskiej, które my oczywiście możemy obserwować dzisiaj na fotografiach bądź też na filmach dokumentalnych. Mamy schyłek II wojny światowej, mamy koniec tego tyrana, jakim był Adolf Hitler i mniej więcej w tym momencie widzicie jedno z jego ostatnich, jeżeli nie ostatnie zdjęcie, gdy to wyszedł na chwilę z bunkra pod kancelarią Rzeszy w Berlinie. Mamy naturalnie do czynienia z bitwą o Berlin, z przesuwaniem się frontu zarówno wschodniego, jak i frontu alianckiego zachodniego, czyli Niemcy no, nie mają już żadnych szans na zwycięstwo, ich miasta są rujnowane, ale w tym momencie no, coraz częściej w głowach głównych polityków światowych, czyli głównych przywódców, przywódców Wielkiej Trójki, zaczynają pojawiać się pomysły i pojawiać się rozważania na temat tego, jak można osądzić i czy w ogóle można osądzić tych najważniejszych niemieckich zbrodniarzy. Przejdźmy zatem dalej w naszej opowieści, bowiem no, słynne trzy konferencje. Konferencja w Teheranie w roku 1943, konferencja w Jałcie w 1945 i także w 1945 konferencja w Poczdamie. I tam właśnie przedstawiciele tak zwanej Wielkiej Trójki, czyli Związku Radzieckiego, Stanów Zjednoczonych i Wielkiej Brytanii. Zauważcie, że no, Francja nie brała udziału w tych wielkich spotkaniach, aczkolwiek, jak okaże się podczas naszego dzisiejszego spotkania, Francja w procesach norymberskich odgrała dosyć dużą rolę. Tam też zaczynają na tych wielkich konferencjach, oprócz naturalnie politycznego podziału świata po zakończeniu II wojny światowej, być podnoszone kwestie, co zrobić z nazistami, tymi najwyżej postawionymi. No i w wyniku wielu pertraktacji, rozmów dyplomatycznych, politycznych, wojskowych zapada decyzja o tym, że należy powołać specjalny trybunał. Specjalny trybunał bowiem, no tak jak wspomniałem, nikt wcześniej w historii takiego trybunału nie powoływał. Więc była to zupełna nowinka, zupełne novum. Mowa tu oczywiście o Międzynarodowym Trybunale Wojskowym, który obradować miał sądzić, mówiąc wprost, w Norymberdze. I tenże trybunał został powołany do życia w roku 1945 z inicjatywy, uwaga, już nie trzech, a czterech mocarstw, bowiem do wspomnianych przeze mnie Związku Radzieckiego, Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii dołączyła także Francja. No i tutaj już nam się pojawia pewien znak zapytania, dlaczego Polska nie dołączyła do tego trybunału? Ano, Polska nie dołączyła do tego trybunału, bowiem wszyscy wiemy, w jakim elemencie historii XX wieku znalazła się wtedy nasza ojczyzna. Wiemy, kto niestety był naszym okupantem aż do roku 1989. Mowa oczywiście o Związku Radzieckim, ale do kwestii polskiej podczas procesów norymberskich przejdziemy na samym końcu dzisiejszego odcinka, więc zachęcam Was naturalnie do tego, żebyście do tego końca z nami zostali. Moi drodzy, czym miał się zająć Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze? Ano przede wszystkim miał się zająć przeprowadzeniem procesu prawnego nad osobami, które były odpowiedzialne za wywołanie II wojny światowej, które były odpowiedzialne, no, naturalnie za śmierć milionów ludzi, za zbrodnie przeciwko pokojowi i za zbrodnie przeciwko ludzkości. No i teraz czysto techniczne dane. Moi drodzy, bowiem Międzynarodowy Trybunał procedował od 20 listopada roku 1945. Zaczął swoje obrady o godzinie 10 rano i to jego procedowanie trwało aż do 1 października roku 1946 do godziny 12, bowiem to wtedy został ogłoszony wyrok. No i tutaj, jeżeli jesteśmy skrupulatni, to możemy powiedzieć, że cały proces, ten główny proces norymberski trwał 10 miesięcy i 10 dni, czyli 218 pełnych dni roboczych. Moi drodzy, miejsce. Należało wybrać miejsce do osądzenia tych zbrodniarzy niemieckich, którzy oczywiście zostali złapani albo też sami się poddali, tych najwyżej postawionych. I tu znowu kolejny symbol. Pamiętajmy, że jesteśmy w Norymberdze, w mieście symbolicznym dla nazistów. Miasto, które zostało praktycznie zrównane z ziemią, ale pośród nielicznych budynków, które ocalały w Norymberdze, znajdował się wśród nich Pałac Sprawiedliwości. Pałac Sprawiedliwości, który skupił na sobie wzrok aliantów i to właśnie w tymże pałacu miały się odbyć, bo to liczba mnoga, procesy norymberskie. Oczywiście pałac musiał zostać przystosowany do tak wielkiego wydarzenia, bowiem mowa tutaj oczywiście o wielkiej ilości osób, które w nim miały się zmieścić, ale oczywiście pamiętajmy, że już jesteśmy w epoce chociażby relacji radiowych, relacji filmowych, więc i dla filmowców i radiowców też tam miejsce znaleźć się musiało, więc dysponujemy także fotografiami archiwalnymi, które pokazują, jak przebudowywano wielką salę w Pałacu Sprawiedliwości w Norymberdze tylko i wyłącznie po to, żeby tam odbyła się rozprawa. No jeżeli rozprawa, to musi być skład Trybunału Wojskowego. Skład Trybunału, przed którym mieli wystąpić oskarżyciele, oskarżeni, ich obrońcy i tenże skład właśnie miał wydać wyrok. Decyzja, jeżeli chodzi o skład sędziowski, była naturalnie decyzją indywidualną każdego z czterech mocarstw, ale po też szeregu pertraktacji i rokowań cztery mocarstwa doszły do wniosku, że przewodniczącym składu Trybunału będzie Geoffrey Lawrence z Wielkiej Brytanii. Stany Zjednoczone będzie reprezentował Francis Biddle. Natomiast jeżeli chodzi o Francję, to będzie to Henri de Vabre.
No i tutaj mamy także Związek Radziecki. Związek Radziecki także musiał swojego sędziego wystawić i tymże sędzią z ramienia Związku Radzieckiego był Jona Nikitczenko. Natomiast dodatkowym takim zabezpieczeniem, tak byśmy to mogli nazwać, było to, że każde z czterech mocarstw musiało jeszcze przygotować jednego tak zwanego sędziego zastępczego. W momencie, gdyby podczas trwania procesu komuś z głównego składu orzekającego coś się stało, na przykład względy zdrowotne, to w tym momencie musi być sędzia zastępczy, który będzie zajmował miejsce tego, który nie będzie w stanie brać udziału w rozprawie. Moi drodzy, skład Trybunału mamy znany. No ale musimy też powiedzieć co nieco o oskarżycielach, bowiem w każdym procesie sądowym, który jest oczywiście toczony wedle prawa międzynarodowego czy też krajowego, muszą być oskarżyciele. No i tutaj także mieliśmy do czynienia z czwórką oskarżycieli. Każde z państw, każde z czterech mocarstw wystosowało, czy też wysłało, mówiąc wprost, na salę sądową jednego ze swoich przedstawicieli prawnych i wśród tych oskarżycieli byli ze Stanów Zjednoczonych słynny Robert Jackson, który brał chociażby w krzyżowy ogień pytań Hermana Göringa, z ramienia Wielkiej Brytanii Hartley Shawcross, z ramienia Francji Auguste de Ribé, natomiast z ramienia Związku Radzieckiego Roman Rudenko. To oni byli tymi czterema oskarżycielami. No i oczywiście kolejny bardzo ważny element każdego procesu sądowego, czyli oskarżeni i ich obrońcy. Alianci zadbali o to, by cały proces odbył się zgodnie z prawem. Oczywiście, tutaj też meandry prawne były bardzo szerokie, bo tak jak wspomniałem i wspominam po raz kolejny, do tej pory w historii ludzkości nie mieliśmy do czynienia z tak ogromnym międzynarodowym procesem. Oskarżeni otrzymali od aliantów do dyspozycji 27 obrońców, 54 asystentów i bagatela 67 sekretarek. Wielu z tych obrońców, którzy zostali przydzieleni do obrony nazistowskich zbrodniarzy, to też ciekawe, miało konotację z partią nazistowską, bowiem albo mieli nazistowskie sympatie, albo też jawnie wspierali partię Adolfa Hitlera, więc nie byli bezstronni, tak to trzeba ująć. No i tutaj kolejne dane techniczne dotyczące procesów norymberskich, bowiem na powielenie przedłożonych do użytku sądu, obrony czy też prasy dokumentów zużyto bagatela 5 milionów arkuszy papieru. Specjalnie zainstalowane w Pałacu Sprawiedliwości laboratorium fotograficzne wykonało też bagatela 780 tysięcy fotokopii. Do utrwalenia przebiegu procesu zużyto 27 tysięcy metrów taśmy filmowej i 7 tysięcy płyt gramofonowych. Cały przebieg procesu był filmowany. Moi drodzy, mówi się o procesach norymberskich. Jeżeli usłyszycie kiedyś, że Ktoś będzie Wam wpierał, że był proces norymberski, to możecie mu powiedzieć, że no, nie ma na ten temat zielonego pojęcia albo bardzo mocno mija się z prawdą, bowiem procesy norymberskie, liczba mnoga, to jest forma poprawna. Tych procesów było 12. 12 procesów norymberskich. Oczywiście proces dotyczący głównych zbrodniarzy to ten najbardziej popularny, ale pośród tych 12 procesów norymberskich były chociażby takie procesy jak proces lekarzy, proces prawników, proces słynnego IG Farben, proces Flicka, proces dowódców wojskowych na Bałkanach, proces ministerstw czy też proces wyższego dowództwa. Stąd nazwa w liczbie mnogiej. I moi kochani oskarżeni, moi drodzy oskarżeni, te słynne zdjęcia z ławy oskarżonych procesów norymberskich, oczywiście większość z nas zna, ale któż tam zasiadł pośród tych oskarżonych? No, 21 osób w tym głównym procesie najwyższych polityków nazistowskich, najwyżej postawionych polityków nazistowskich. Wśród nich, no, na pierwszym miejscu Hermann Goering. No, wiemy, że oczywiście Adolf Hitler nie stanął przed składem sędziowskim, choć zagadka śmierci Adolfa Hitlera, czy tego, czy zginął, czy popełnił samobójstwo, czy jednak uciekł, jest bardzo ciekawa i jeżeli będziecie chcieli posłuchać o różnych teoriach spiskowych dotyczących tej historii, dajcie znać w komentarzu, ale to taka mała dygresyjka. Hermann Goering, który był człowiekiem, no powiedzielibyśmy numer 2 w całym aparacie państwa nazistowskiego, oczywiście z tych, którzy przeżyli, albo też nie uciekli. Obok niego Rudolf Hess. Rudolf Hess, człowiek bardzo zagadkowy, który w świetle słów samego Adolfa Hitlera miał być jego następcą, był człowiekiem numer 2 w partii nazistowskiej, ale w pewnym momencie udał się z tajną misją do Wielkiej Brytanii, tam został pojmany i do końca wojny był przetrzymywany w Wielkiej Brytanii, ale podczas procesów norymberskich był również sądzony. Zresztą udawał chorobę psychiczną, udawał to, że nic nie pamięta, więc no, to postać też bardzo, bardzo kontrowersyjna i skomplikowana. Joachim von Ribbentrop to kolejna postać z czołowych nazistowskich polityków, która zasiadła na ławie oskarżonych, minister spraw zagranicznych III Rzeszy, który nam w Polsce kojarzy się jednoznacznie z paktem Ribbentrop-Mołotow, paktem, który był niejako czwartym rozbiorem naszego państwa. Albert Speer, słynny nazistowski architekt, który miał Hitlerowi wybudować wielką stolicę, wielki Berlin, monumentalny Berlin. W pewnym momencie wojny był ministrem uzbrojenia i on także zasiadł na ławie oskarżonych w Norymberdze.
No, należy również wspomnieć o tym, że pośród nazistów sądzonych w Norymberdze był Karl Dönitz, czyli człowiek odpowiedzialny za marynarkę wojenną, chociażby za słynne niemieckie nazistowskie uboty i człowiek, który został przez Hitlera w jego testamencie namaszczony na prezydenta III Rzeszy. Jego prezydentura w cudzysłowie trwała bardzo krótko, bowiem to była tylko prezydentura papierowa, nikt tej prezydentury nie uznał, ale był człowiekiem, który był prezydentem III Rzeszy do momentu, w którym to państwo niemieckie po II wojnie światowej zostało podzielone na strefy okupacyjne. Obok nich wszystkich zasiadał także człowiek, który zapisał się bardzo krwawymi zgłoskami na kartach polskiej historii, czyli Hans Frank, generalny gubernator, który zasiadał w Krakowie na Wawelu, który też był odpowiedzialny za eksterminację ludności polskiej i no, bardzo człowiek krwawy, tyraniczny, ale zapisujący wszystko to, co się wokół niego działo i wszystkie decyzje, które podejmował. I te jego zapisy w trakcie procesów norymberskich stały się głównym aktem oskarżenia przeciw niemu. Moi drodzy, no oczywiście Pałac Sprawiedliwości to jedno, tam odbywały się procesy, ale więźniowie gdzieś musieli być przetrzymywani, więc no, naturalnie obok było więzienie i z więzienia do Pałacu Sprawiedliwości prowadził specjalny podziemny korytarz. Bezpieczeństwo w tymże więzieniu zapewniał specjalny batalion, czyli batalion z oznaczeniem MP, Military Police, i ten batalion był także wzmocniony dwoma czołgami. Gdyby jacyś fanatycy nazistowscy chcieli odbić swoich niedawnych przywódców, to tam jeszcze stacjonowały przy Pałacu Sprawiedliwości dwa czołgi. Ale jak się okazuje, jak pokazuje historia, nawet Military Police nie mogła zapobiec aktom samobójczym. Mowa tu chociażby o Hermanie Göringu, który był tak mocno strzeżony, tak mocno pilnowany, a i tak nie doczekał do swojej kary śmierci. Moi drodzy, oczywiście no, cele naturalnie, jakże to inaczej, bardzo skromne, ale my byśmy powiedzieli dzisiaj, że i tak za bogate jak na takich nazistowskich zbrodniarzy. I mamy tutaj chociażby archiwalne fotografie pokazujące to, jak ci osadzeni, podsądni chociażby spędzali czas przy spożywaniu wspólnych posiłków. Moi drodzy, więzienie okazało się i pobyt w więzieniu okazało się dla niektórych wybawieniem. Bowiem wszyscy doskonale wiemy, że Hermann Goering to zapalony morfinista, człowiek, który narkotyzował się na wszelkiego rodzaju sposoby, człowiek, który był otumaniony przez narkotyki, a stąd też był człowiekiem ogromnej wagi, ogromnej tuszy. I podczas pobytu w więzieniu, kiedy morfina i inne substancje narkotyczne zostały mu odebrane, nie miał do nich dostępu, Schudł bardzo mocno, odzyskał jasność umysłu i w tym momencie był bardzo groźnym przeciwnikiem dla oskarżycieli, bowiem chociażby wspomniany przeze mnie prokurator amerykański Jackson, gdy brał go w krzyżowy ogień pytań, nie mógł sobie w pewnych momentach tego przesłuchania z Göringiem poradzić, ponieważ Goering, jak się okazuje, jego iloraz inteligencji wynosił około 138 IQ, więc był człowiekiem bardzo inteligentnym i potrafił sobie radzić z ogniowymi pytaniami chociażby Jacksona. I moi drodzy, wyroki podczas tych procesów. 12 wyroków śmierci zapadło i no oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że te wyroki śmierci to wyroki wykonane poprzez powieszenie, ale wspomniałem już o tym, że powieszony nie został Hermann Goering, bowiem wcześniej zażył truciznę. Do dzisiaj nie wiemy, jak wszedł w jej posiadanie. A to ciekawa historia i znowu, jeżeli chcecie posłuchać o teoriach spiskowych na ten temat, to dajcie znać w komentarzu. Oczywiście Martin Bormann także nie został powieszony, bowiem tak naprawdę nie wiadomo, co się stało z Martinem Bormannem. Nikt nie wie, rozpłynął się w wojennej zawierusze w Berlinie. Natomiast pośród tych wyroków trzeba wspomnieć o tym, że zapadły wyroki dotyczące wieloletniego pobytu w więzieniu. 3 wyroki 20 lat więzienia, jeden wyrok 15, jeden wyrok 10 lat więzienia. Co ciekawe, 3 uniewinnienia także zostały zasądzone podczas procesów norymberskich. No i 7 nieosądzonych tych no, najbardziej krwawych, takich jak Adolf Hitler, takich jak Heinrich Himmler czy Józef Goebbels. Wiemy, że nie zostali oni doprowadzeni przed sąd. No wiemy, że Himmler popełnił samobójstwo, wiemy, że Goebbels popełnił samobójstwo i prawdopodobnie Hitler także popełnił samobójstwo, więc przed sądem stanąć niestety nie mogli. Moi drodzy, no właśnie tutaj na arenę wchodzi nam bardzo ciekawa postać, bowiem jeżeli jesteśmy w oparach procesów norymberskich i wyroków śmierci wykonanych przez powieszenie, no to musimy wspomnieć o człowieku, który te wyroki realizował, bowiem no, skład sędziowski tego naturalnie nie robił. John Wood to człowiek, który był odpowiedzialny, któremu zostało powierzone zadanie powieszenia, wykonania wyroków śmierci na zasądzonych, skazanych. Egzekucje skazanych przeprowadzono w nocy z 15 na 16 października 1946 roku i rozpoczęły się one o godzinie 1:01, natomiast zakończyły dokładnie o godzinie 2:46. Moi drodzy, ciała, no bo coś z ciałami trzeba było zrobić. Ciała straconych skremowano, po czym rozsypano ich prochy nad jedną z niemieckich rzek. Wiemy że była to Izera najprawdopodobniej. Natomiast niektóre relacje twierdzą, że do kremacji doszło też w nieprzypadkowym miejscu, bowiem wielu historyków twierdzi, że ciała nazistowskich zbrodniarzy osądzonych podczas procesów norymberskich skremowano na terenie byłego obozu KL Dachau, więc kolejny symbol w naszej dzisiejszej opowieści. Ale tak jak wspomniałem, nie wszyscy otrzymali wyroki śmierci, niektórzy otrzymali wyroki długoletniego więzienia i tak na przykład 20 lat w więzieniu spędził Albert Speer. W roku 1966 wyszedł na wolność, no i zdobywał później popularność jako człowiek, który spisywał swoje wspomnienia jako główny architekt Hitlera i z tego co wiemy, żyło mu się całkiem nieźle. Kto jeszcze wyszedł na wolność? Ano, wspomniany także przeze mnie prezydent III Rzeszy, czyli Karl Dönitz. On z kolei wyszedł w roku 56. Został skazany na 10 lat więzienia i on także zajął się spisywaniem swoich wspomnień. Co ciekawe, w roku 1954 w Niemczech Zachodnich przeprowadzono wybory na prezydenta i Karl Dönitz, który jeszcze wtedy przebywał w więzieniu w Spandau, otrzymał jeden głos. Czyli jeden obywatel niemiecki na niego zagłosował. Chciał, żeby Dönitz był jego prezydentem. Moi drodzy, wspomniałem o więzieniu Spandau, bowiem jest to więzienie bardzo symboliczne. Albert Speer, zresztą tak jak wszyscy, którzy zostali osadzeni w wyniku procesów norymberskich, zostali oni wszyscy osadzeni w więzieniu w Spandau. No i Albert Speer, wychodząc w roku 1966 z tegoż więzienia, Spandau to dzisiaj dzielnica Berlina, no, był przedostatnim więźniem opuszczającym mury tego więzienia. Bowiem ostatnim więźniem, który aż do roku 1987 przebywał w więzieniu w Spandau, był nie kto inny jak Rudolf Hess. To była jedyna osoba, która przebywała do 1987 roku w więzieniu. On w wieku ponad 90 lat, ten niedoszły, niedawny, bardzo bliski współpracownik Hitlera, w wieku ponad 90 lat, pilnowany nieustannie dzień i noc, popełnił samobójstwo, wieszając się na kablu. I do dzisiaj historycy, czy też ludzie specjalizujący się w różnych teoriach spiskowych zastanawiają się, jak mu się to udało, że po tylu próbach samobójczych, bo dokonywał tych prób samobójczych sporo podczas pobytu w więzieniu, u schyłku swojego życia, po przeżyciu ponad 90 lat, jeszcze raz targnął się na swoje życie, powiesił się na kablu, ale historycy zadają też inne pytanie, czy przypadkiem nie była to zgrabna mistyfikacja?
Trzeba dodać jeden bardzo ważny fakt, że więzieniem Spandau cyklicznie zajmowały się kolejne mocarstwa. Czyli był okres w ciągu roku, kiedy więzieniem Spandau zajmowali się Amerykanie, Brytyjczycy, Francuzi i Rosjanie. I Rudolf Hess został znaleziony martwy w momencie, gdy więzieniem w Spandau zajmowali się Brytyjczycy. I pamiętajmy, dokąd podczas II wojny światowej udał się Rudolf Hess? Do Wielkiej Brytanii. Kolejne teorie spiskowe wychodzą nam jak grzyby po deszczu, ale nie nimi się dzisiaj zajmujemy, bowiem nasz odcinek zbliża się do końca. Jeżeli chcecie o tych teoriach co nieco posłuchać, dajcie znać naturalnie w komentarzu. I tak jak wspomniałem na zakończenie, polski udział w procesach norymberskich. Oczywiście my nie zostaliśmy jako Polacy dopuszczeni do tego, żeby być głównymi oskarżycielami, bowiem została pomiędzy aliantami podpisana specjalna deklaracja, specjalna umowa, umowa londyńska z 8 sierpnia 1945 roku. W tej umowie było jasno powiedziane, że sądzić będą cztery mocarstwa w imieniu wszystkich innych poszkodowanych przez Niemców narodów. Ale Polacy mieli swoją delegację podczas procesów norymberskich. Składała się ona z czterech osób i te cztery osoby przygotowały polski akt oskarżenia. Miał około 100 stron i ta polska delegacja bardzo mocno starała się skupić na tym, aby w tych niecałych 100 stronach opisać największe okropności, które Niemcy nazistowskie spowodowały w narodzie polskim i to się też udało. To jest zarchiwizowane, można sobie bardzo łatwo w internecie ten polski akt oskarżenia odnaleźć. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dziękuję Wam za obecność. Naturalnie zachęcam Was do subskrypcji, do tego, żebyście zostawili kciuk uniesiony w górę i do tego, abyście wyglądali kolejnego premierowego odcinka cyklu Dawno temu.